To co, na pożegnanie jeszcze piosenka, którą myślę, że razem zaśpiewamy. Liczę na was. Spróbuj ochronić dom. Wiem, że potrafisz. Wyrzuć to całe zło. Zostańmy sami. Zostańmy sami jeden dzień, jedyny tak do końca. Bo ja chcę z tobą dłużej zostać. I nie godzinę ani dwie, wystarczy jeden dzień. Bo ja... Oj, dzieciaki znają. Spróbuj ocalić coś, coś więcej niż te ściany. Schowaj głęboko klucz. Jeszcze chwilę zostań z nami. Zostańmy sami jeden dzień, jedyny tak do końca. Na ile jest to potrzebne? I nie godzinę wystarczy, bo ja chcę z Dłużej zostać. O północy spojrzymy za siebie. Kiedy to wszystko miało sens. Było nam razem najlepiej, aż przyszedł nagle ten dzień. Brawo dla Andrzeja. Damski głos, tego się nie spodziewałem. I na saksofonie saksofonista! Duże brawa! Chociażby się udawał. To co, razem? Z całej siły? Damy radę? Zostańmy sami, jedyni, bo ja chcę z tobą dłużej zostać i nie godziny wystarczy, bo ja chcę z tobą dłużej zostać. Zostańmy sami, jedyni, bo ja chcę z tobą dłużej zostać i nie godziny ani dwie wystarczy jeden dzień, bo ja chcę z tobą dłużej zostać.
Dziękuję jeszcze raz bardzo, bardzo pięknie. Duże brawa dla Beaty i Rafała, organizatorów tego wieczorku i tych wszystkich, które dzieją się tutaj w Mierzei. Należą się naprawdę gromkie brawa, bo no mało takich miejsc, powiem szczerze, w Polsce, gdzie przy okazji wakacji można spędzić wieczorek, myślę, że z ciekawymi ludźmi. Nie mówię to o sobie, bo ja to tam prosty człowiek, ale dziękuję Jarkowi za, no myślę, że zawsze wesołe i absolutnie ciekawe pytania. Duże brawa dla Andrzeja, który jest tu królem w Mierzei. To jest człowiek Krynica, Krynica po prostu wiedzy i doświadczenia, ale i programu jakże no, ogromnie wielkiego, jeśli chodzi o muzykę. Andrzej jest Krynicą, bo zimą jest w Krynicy górskiej, a latem Krynicy morskiej, bo jest w Krynicy.
Posłuchajcie, Andrzej Krzywy, słuchaj, tyle komplementów Andrzej Słomecki nie usłyszał od lat. Chyba chce z nim zamieszkać. To byłoby piękne. Poznali się w Krynicy, zamieszkali razem i wychowywali zwierzęta. Nie uważasz?
Myślę, że to jest świetny pomysł, no. Ale zwierzęta wolę tulić, a nie wypychać.
Dziękujemy Wam wszystkim bardzo za uwagę. Przypomnę, że już we wtorek spotkanie z Jackiem Kawalcem, ale teraz, ponieważ nasza gwiazda nie wychodzi, nasz gość, człowiek, który przynosi szczęście, pewien mężczyzna, którego regularnie ochlapywał autobus miejski, kiedy go dotknął, następnego dnia znalazł pod domem płetwy. W związku z tym warto, abyście zwrócili uwagę na tego miłego, sympatycznego człowieka, który ma serce na dłoni, zwłaszcza że kocha zwierzęta. A teraz możemy robić obrazki, zdjęcia, tylko uwaga, nie zagłaszcie go na śmierć, bo on jeszcze musi trochę pośpiewać. Dziękujemy bardzo.